Tu stacja Ptaszkowa. Pociągu trzydzieści cztery sześćset dwanaście do tej pory nie ma. Minęło już piętnaście minut. Co z tym pociągiem?
Pociąg trzydzieści cztery sześćset dwanaście jeszcze nie przybył. Na co tym pociągiem jest, nie wie pan?
Musiało się coś wydarzyć. Wysiłki dyżurnych ruchu nie wyjaśniają sytuacji. Nie ma łączności z pociągiem, który być może potrzebuje pomocy lub co gorsza stanowi niebezpieczeństwo dla innych pociągów.
Wiosna roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego była pewnego rodzaju oddechem dla Polski po zimie stulecia, która sparaliżowała cały kraj. Oczywiście oddech ten nie powodował magicznego zniknięcia problemów gospodarczych, które dopiero miały dać największe owoce w roku następnym, a pomimo tego wszystkiego Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, jak gdyby nigdy nic, przygotowywała się do świętowania trzydziestopięciolecia P R L w lipcu. Natomiast na kolei z jednej strony wprowadzano dwuczłonowe lokomotywy towarowe z serii E T czterdzieści jeden i E T czterdzieści dwa, z drugiej zaś ponurym zwiastunem była powoli spadająca liczba przewiezionych pasażerów i towarów. Pozostawała również kwestia bezpieczeństwa. Od czasu wykolejenia w lutym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego pociągu pospiesznego pod Ełkiem miała miejsce katastrofa pod Brodami Warszawskimi, w której zginęło sześć osób, a dziewięćdziesiąt osiem zostało rannych. Czas płynął, jednak problemy pozostawały te same. Po torze numer dwa jechał pociąg ekspresowy numer trzydzieści jeden zero dwa Krakus relacji Kraków Główny – Warszawa Wschodnia. Ze stacji początkowej wyjechał o piątej piętnaście. Po czterdziestu pięciu minutach minął posterunek Dziadówki zlokalizowany niedaleko Miechowa, gdzie na semaforze wyświetlony był sygnał S dwa, jazda z najwyższą dozwoloną prędkością. Kilka minut później Krakus zbliżał się z prędkością dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę do stacji Tunel. Tarcza ostrzegawcza informowała, że semafor wjazdowy zezwalał na jazdę z prędkością czterdziestu kilometrów na godzinę. Jednak dwieście pięćdziesiąt metrów po minięciu tarczy maszynista ekspresu zobaczył koniec innego pociągu znajdującego się na tym samym torze co pociąg z Krakowa. Natychmiast włączył hamowanie nagłe, ustawił nastawnik jazdy na zero, odcinając tym samym dopływ prądu do silników, opuścił pantografy, zerwał dodatkowo klapę Ackermana w celu przyspieszenia hamowania i ewakuował się ze swoim pomocnikiem do przedziału maszynowego elektrowozu. Tymczasem na stacji w Miechowie rozpoczynał się kolejny dzień jak co dzień na służbie tamtejszych kolejarzy. Jednak o szóstej piętnaście dyżurny ruchu usłyszał, jak maszynista ekspresu trzydzieści jeden zero dwa wywołuje przez radiotelefon to posterunek Dziadówki, to stację Tunel. Po krótkiej chwili zgłosił się i zapytał, co się stało. W odpowiedzi usłyszał, że Krakus najechał na koniec pociągu towarowego, doszło do uszkodzenia lokomotywy oraz sieci trakcyjnej, sąsiedni tor jest zatarasowany i trzeba wezwać pomoc do poszkodowanych.
Dyżurny po przyjęciu informacji przekazał ją miechowskiemu zawiadowcy, który to wezwał służby na miejsce wypadku i przekazał informację do dyspozytora i kontrolera ruchu. Na szczęście w wypadku nikt nie zginął, kilkanaście osób z pociągu ekspresowego zostało rannych. Zniszczeniu uległy dwa wagony towarowe, a kilka kolejnych, elektrowóz pociągu ekspresowego, jak i sama infrastruktura w postaci sieci trakcyjnej i nawierzchni torowej zostały uszkodzone, powodując straty w wysokości ponad pół miliona starych złotych. Przyczynę najechania miała wyjaśnić komisja i tym razem miało być bardzo ciekawie. Po zjawieniu się komisji na miejscu zdarzenia ustaliła ona podstawowe fakty. Krakus wyjechał z posterunku Dziadówki po torze numer dwa na sygnał S dwa. Odstęp Dziadówki tunel zajęty był przez pociąg towarowy trzydzieści jeden siedemset osiemdziesiąt, a blok początkowy dla tego odstępu znajdujący się w Dziadówkach był zablokowany, przez co wyświetlenie sygnału zezwalającego na semaforze było niemożliwe, co zresztą potwierdziły próby. Półsamoczynna blokada liniowa na tym odcinku również działała poprawnie. Dziwił jednak pewien fakt. W dzienniku ruchu stacji Tunel pociąg towarowy trzydzieści jeden siedemset osiemdziesiąt był co prawda wpisany, jednak według niego przejechał on przez stację o piątej czterdzieści dwa, a więc trzydzieści minut przed wypadkiem. Sprawa skomplikowała się jeszcze bardziej, gdy okazało się, że dyżurny ruchu z tunelu wymknął się z nastawni dysponującej, gdzie przebywał pod nadzorem sokisty pozostawionego przez tamtejszego zawiadowcę i uciekł do pobliskiego lasu. Komisja wysłuchała zatem obsługę posterunku Dziadówki, czyli nocnego dyżurnego ruchu oraz jego porannego zmiennika. Początkowo nic nie wynikało z ich słów poza tym, że przed siódmą na miejscu pojawił się monter z wizytą określoną jako towarzyska. Obaj kolejarze zapewniali, że nie wchodził on do środka posterunku. Śledczy postanowili przyjrzeć się temu bliżej i ściągnęli montera na miejsce. Większość jego słów zgadzała się z tym, co powiedzieli dyżurni, ale sprawa się rypła w momencie, gdy powiedział, że stwierdził brak plomby na drzwiach przekaźnikowni, po czym ją założył bez odnotowania w odpowiedniej książce kontroli. Prawda była więc taka, że nocny dyżurny ruchu z Dziadówek po otrzymaniu informacji ze stacji Tunel o wjeździe towarowego trzydzieści jeden siedemset osiemdziesiąt przy wciąż zablokowanym bloku początkowym dla tego odstępu według przepisów powinien wystawić Krakusowi rozkaz szczególny zezwalający na przejechanie obok semafora wskazującego stój. Sądząc jednak, że to jedynie obsługa tunelu po raz kolejny popełniła błąd, postanowił postąpić tak, jak został wyszkolony przez tegoż właśnie montera. Zrywał plomby znajdujące się na drzwiach do przekaźnikowni, jak i na kluczu do tychże, zmieniał zaciski bloku początkowego, przez co na semaforze można było wyświetlić sygnał zezwalający, po czym drzwi zamykał, a klucz odkładał na swoje miejsce. Tego samego dnia monter zaglądał na posterunek i magicznie pojawiały się nowe plomby w potrzebnych miejscach. Wszystko bez uzupełniania książek i niepotrzebnych telefonów do tunelu.
Nie był to jednak koniec sprawy, ponieważ do wyjaśnienia pozostała sytuacja na stacji Tunel. Po rozpoczęciu nocnej zmiany na nastawni dysponującej, dyżurny ruchu wysłał zwrotniczego do pobliskiego Uniejowa Rzędzin, żeby nabył nic innego jak pół litra wódki, ponieważ miała się pojawić z wizytą jego znajoma, dróżniczka przejazdowa. Przybyła ona do tunelu o dwudziestej pierwszej, zaś zwrotniczy wrócił dwie godziny później, ale z pustymi rękami. Dyżurny szybko zatelefonował do odległej o siedem kilometrów stacji w Charsznicy i załatwił alkohol, który pojechał odebrać zwrotniczy razem z potrzebnymi pieniędzmi do zapłaty. Około północy powrócił on na nastawnię dysponującą. Kolejarze dość szybko wypili zawartość butelki, po czym stwierdzili, że pół litra na trzech to mało. Dyżurny ponownie zamówił w Charsznicy butelkę, tym razem litrową, i ponownie posłał zwrotniczego na miejsce. Tym razem powrót zajął trochę dłużej, ponieważ musiał on wracać osobowym jadącym dopiero po godzinie drugiej. Picie trwało zatem dalej. Zostało przerwane jedynie przez kontrolę zawiadowcy stacji około czwartej, podczas której dyżurnemu udało się uniknąć wykrycia przez zwierzchnika, że na nastawni było pite, aż do godziny piątej. Wtedy to dyżurny ruchu nie był w stanie sprawować swoich obowiązków. Nie odbierał telefonów, podawał sygnały zastępcze, a dziennik ruchu był pełen sprzecznych zapisów. Gdyby nie pomoc dróżniczki i zwrotniczego, którzy również byli pod wpływem alkoholu, ruch na stacji Tunel zupełnie by stanął, ponieważ wspomniany zawiadowca stacji po kontroli na nastawni udał się do posterunku Kamionka, znajdującego się dwa kilometry na północ od tunelu, aby tam również przeprowadzić doraźną kontrolę. W takich warunkach na odstępie Dziadówki Tunel pojawił się pociąg towarowy numer trzydzieści jeden siedemset osiemdziesiąt z Krakowa Prokocimia do Łodzi, prowadzony lokomotywą E T dwadzieścia jeden dwa siedem dwa. Dyżurny ruchu z posterunku odstępowego pełniący nocną zmianę zgodnie z procedurą zablokował blok początkowy i poinformował stację Tunel o wyjeździe składu. Natomiast dyżurny z tunelu informację przyjął, ułożył wyjazd dla towarowego z tunelu na Kozłów i wyświetlił sygnał zezwalający na jazdę. dwadzieścia minut później poinformował on posterunek Kamionka, że towarowy wyjechał już z tunelu. Wprowadził jednocześnie telefoniczne zapowiadanie pociągów, ponieważ nie mógł zablokować bloku początkowego półsamoczynnej blokady liniowej na odcinek do Kamionki. To samo przekazał posterunkowi Dziadówki, oczywiście nie odblokowując bloku początkowego. Najechaniu można było jeszcze zapobiec. Około piątej pięćdziesiąt dyżurny z tunelu zadzwonił do Kamionki z zapytaniem, gdzie jest towarowy trzydzieści jeden siedemset osiemdziesiąt, ponieważ nie otrzymał informacji o jego przyjeździe, potem dzwoniąc jeszcze do Kozłowa. W poszukiwania włączył się nawet dyspozytor odcinkowy. Nikt jednak nie wiedział, co mogło się stać z tym składem. Maszynista jednego z pociągów towarowych jadącego z Kozłowa, punkt szósty, obserwował szlak, jednak pociągu ani widu, ani słychu. Tymczasem zawiadowca stacji Tunel dziesięć minut wcześniej wrócił z kontroli w Kamionce do swojego mieszkania znajdującego się w budynku stacyjnym. W tym samym momencie dyżurny w Dziadówkach miał wątpliwości do tego, czy towarowy faktycznie wjechał na stację Tunel. Dopytywał nawet dyżurnego z Kamionki, czy pociąg faktycznie jest na szlaku. Gdy ten powiedział mu, że blok końcowy odstępu Tunel-Kamionka nadal się nie odblokował, a trzydzieści jeden siedemset osiemdziesiąt miał odjechać z tej pierwszej stacji, dyżurny w Dziadówkach uznał, że znowu tunel zapomniał obsłużyć jeden przycisk i szlak jest wolny, po czym zastosował znaną już procedurę. Był tylko jeden problem. Towarowy trzydzieści jeden siedemset osiemdziesiąt przez cały ten czas stał pod semaforem wjazdowym na stację Tunel, który wskazywał stój, ponieważ dyżurny nie ułożył przebiegu na wjazd. Sygnał zezwalający na jazdę, który pojawił się na semaforze po trzydziestu minutach stania składu, był przeznaczony nie dla niego, a dla ekspresu Krakus. Pomimo zmowy dyżurnych w Dziadówkach, komisja uzyskała cały obraz sprawy. Przerażał fakt, że dziwna sytuacja na stacji Tunel i przyległych szlakach nie budziła jakichkolwiek wątpliwości obsługi sąsiednich posterunków. W wyniku przeprowadzonego procesu dyżurny ruchu z tunelu dostał pięć lat pozbawienia wolności, zwrotniczy osiemnaście miesięcy pozbawienia wolności, dyżurny nocny z Dziadówek cztery lata więzienia, zmiennik dyżurnego z Dziadówek oraz monter po dwa lata w zawieszeniu na trzy. Każdy z oskarżonych otrzymał również grzywny w wysokości dwudziestu tysięcy i pokrycie kosztów sądowych. Natomiast dróżniczka, która wieczorową porą przyszła do znajomego, otrzymała zwolnienie dyscyplinarne.